Maja, no trzeba chyba jasno stwierdzić, to nie było dzisiaj wasze najlepsze spotkanie. Przegrywacie dość sromotnie z Wielkopolskim Związkiem Piłki Nożnej. Chyba byli dzisiaj lepsi rywale według ciebie, też tak sądzisz?
Tak, zdecydowanie byli lepsi. No, u nas y, trochę y, zawiodło. Y, szkoda niewykorzystanych sytuacji, ale miałyśmy ich trochę. No i walczymy, gramy dalej. Za rok trenujemy i za rok chcemy powtórzyć.
Jak mało brakowało, żeby chociaż tutaj ten brązowy krążek zdobyć, bo w grupie też miałyście swoje dobre spotkanie. Ostatecznie tutaj Wielkopolanki zdobywają medal.
No tak, w grupie wysoko wygrałyśmy dziewięć zero, to dało nam awans do tego, do walki o brąz. No i tutaj no zabrakło, no nie powiem, że niewiele, bo dużo zabrakło. Trzeba uznać wyższość koleżanek.
Jakbyś miała porównać, które spotkanie było trudniejsze z Małopolskim Związkiem Piłki Nożnej, przegrałyście tam sześć zero, czy teraz z Wielkopolskim?
Wydaje mi się, że zdecydowanie z Małopolskim. Tutaj miałyśmy więcej sytuacji podbramkowych.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Marta, turniej kadr wojewódzkich kończycie dosyć pewnym zwycięstwem z właśnie z drużyną z Dolnego Śląska. To było dobre chyba wasze spotkanie, cztery bramki pokazały, jak jesteście też mocną drużyną i zasługiwałyście chyba od początku turnieju na ten medal.
Tak, myślę, że od początku, od pierwszego meczu dawałyśmy siebie wszystko, byliśmy zdeterminowane. Z każdego meczu wyciągałyśmy wnioski i to później przekładało się na kolejne mecze, że z każdym meczem grałyśmy coraz lepiej i pokazałyśmy, że zasługujemy na ten medal.
Chyba też cieszy to, że w meczu o brąz macie też czyste konto.
Tak jest, też na pewno dużo wniosków wyciągnęłyśmy z poprzednich meczy i pokazałyśmy, że i atak, i obrona to nasza mocna strona i mamy medal.
Jak mało zabrakło, żeby jednak zameldować się w tym finale, bo ten mecz z Mazowszem też dosyć na styku, więc mogło to chyba pójść w obie strony i może dzisiaj byście grały jednak o trzynastej.
Myślę, że na pewno małe detale, ale wyciągnęłyśmy wnioski i pokazałyśmy, że o trzecie miejsce też potrafimy walczyć i wygrałyśmy.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja bym chciała powiedzieć, że jestem bardzo dumna z mojej drużyny. Pozdrawiam wszystkich kibiców i do boju Wielkopolska!
Patrycja, za Wami chyba bardzo ciekawy rok, jeśli chodzi o kadry wojewódzkie. Kończycie to triumfem. Chyba mało kto się spodziewał na początku eliminacji, że zdobędziecie ten tytuł, patrząc na to, że w poprzednim roku nawet nie zakwalifikowaliście się na turniej, a w tym roku mistrzostwo i to też bez straty bramki, trzeba zaznaczyć, na turnieju finałowym.
Tak, drużyna dała z siebie wszystko przez ten rok, pracowałyśmy na to wszystkie razem i udało nam się.
Czy ta gra obronna to wasz największy plus tego turnieju? Bo jak już wspomniałem, nie straciłyście bramki przez cały turniej finałowy.
Nie, no tak, obrona też, ale przede wszystkim nasza ofensywa dała radę.
Właśnie, kto tak najbardziej się u was wyróżniał, dzięki komu, wiadomo, dzięki całej drużynie tutaj wygrywacie, ale dzięki komu, dzięki jakiej zawodniczce, która wam najbardziej pomogła, jeśli chodzi o szeregi ofensywne według ciebie?
Myślę, że w środku... Nie, wszystkie dałyśmy radę, ale sieczka i skrok wyróżniały się w turniejach.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Emilia, Liwia, za wami dosyć emocjonujący turniej kadr wojewódzkich i chyba trzeba powiedzieć jasno, że byliście najlepszą drużyną na tym turnieju, patrząc na to, że nawet nie straciliście ani jednej bramki. Może zacznę od ciebie, Emilia. Jak byś miała to podsumować?
No myślę, że na pewno. No nie udało nam się z żadnej bramki stracić. Strzeliłyśmy trzynaście bramek. No i skuteczność była z przodu i z tyłu było wszystko ok. No i zdecydowanie byłyśmy najlepsze.
Liwia, jak ty to dzisiaj widziałaś? Jakbyś ty też miała kilka słów na początek takiego podsumowania twojego tego turnieju.
No na pewno stworzyliśmy razem y, całą dobrą drużynę, daliśmy radę i strzeliśmy to całe trzynaście bramek i nie straciliśmy żadnej. No i po prostu daliśmy radę.
Emilia, ten, ten finał też dosyć ciężki według ciebie, bo tak naprawdę Mazowsze postawiło wam chyba ciężkie warunki dzisiaj w finale, tak też sądzisz?
No tak, to był zdecydowanie najcięższy mecz ze wszystkich. No też po wyniku to widać, tylko jeden zero, no ale jednak myślę, że szczegóły takie indywidualne zadecydowały o tej wygranej.
Emilia, ty już żegnasz się z kadrą wojewódzką, jednak Liwia zostajesz chyba w kadrze Małopolski. Jak zapatrujesz się na kolejny sezon kadry wojewódzkich? Też macie dosyć mocny ten rocznik dwa tysiące dziewięć i jak zapatrujesz się na rozgrywki w, na, w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwa tysiące dwudziestym czwartym?
No na pewno będziemy się starać y, wygrać kolejną olimpiadę, no i myślę, że będzie pierwsze miejsce znowu.
To dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy.
Julia, to chyba był wasz dobry turniej, trzynaście bramek strzelonych, zero straconych, no i wszystkie mecze wygrane, no i tak naprawdę najlepsza drużyna na turnieju.
No myślę, że zdecydowanie to był nasz najlepszy turniej w wykonaniu. Starałyśmy się, zagraliśmy to, co najlepiej potrafimy, no i wygrałyśmy, udało się.
Czy to, był, czy to były również twoje najlepsze mecze tego sezonu, czy jednak lepiej rozgrywałaś swoje spotkania w futsalu Wierzbowiance, czy też na trawie w drużynie Wisły Brzeźnica?
Myślę, że porównywalnie, lecz w tutaj i tam się starałam na sto procent albo nawet na sto dwadzieścia procent i zagrałam to, co najlepiej potrafię.
Dało się więcej bramek jeszcze strzelić na tym turnieju, bo to Mazowsze wam dobre warunki chyba postawiło w dzisiejszym spotkaniu.
No nie był to łatwy przeciwnik. Miały one kilka swoich sytuacji też niewykorzystanych, tak samo jak my. Myślę, że mogliśmy strzelić więcej bramek, ale niestety się nie, nie udało, ale najważniejsze jest zwycięstwo.
Jakie plany na przyszły sezon?
Kolejny klub, nowy, nowe wyzwania, no i myślę, że kolejne trofea.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Agata, jaki to był dla was turniej? Chyba najlepsza drużyna turnieju, to jasno trzeba stwierdzić, bo aż trzynaście bramek strzelonych i też chyba dobry turniej w twoim wykonaniu, nie sądzisz?
Tak myślę. Myślę, że to był bardzo dobry turniej w moim wykonaniu. I w drużyny.
Nikola, jak podsumujesz e, ten turniej, bo chyba w wszystkich meczach tak naprawdę można powiedzieć, że przeważałyście nad rywalem.
No tak, no można przyznać, że jednak dałyśmy z siebie wszystko i mamy to, co mamy. I to, na co zasłużyłyśmy. To, na co zasłużyłyśmy. I wygrałyśmy.
Emilia, chyba najcięższy mecz to ten finałowy z Mazowszem. Najcięższe warunki postawiła drużyna e, z, z, ze stolicy, też tak sądzisz? Bo tak naprawdę cie- ciężko się chyba wam z nimi grało.
Tak, było najciężej z tego turnieju właśnie w finale z Mazowieckim.